Miłość to nie jest lojalność. Miłość to nie jest zaufanie. Miłość to jest chcę być koniecznie z tobą. Masz mnie, weź mnie całą. Mnie się bardzo podoba takie powiedzenie, czy taka w ogóle zasada. Ona dotyczy dzieci, ale nie tylko. Nigdy nie rób za kogoś takiej rzeczy, którą on może zrobić sam za siebie. Przecież jak ja go kocham, to ja mu będę tam coś robić. Możesz robić, co chcesz. Tylko jeżeli będziesz to robić za niego, to co on robi za ciebie? A on zarabia pieniądze. No ale ty też pracujesz, ty też zarabiasz. No ale mniej. Ale gdyby ci płacili więcej, to byś zarabiała więcej. No to nie, że on coś robi lepiej od ciebie, tylko po prostu żyjesz w ciemnogrodzie.